Witam serdecznie. Ja się nazywam Edward Ziemiński, a to jest mój kurs C Sharp od zera, czyli programowanie dla osób bez doświadczenia. Jeśli jesteś nowy na tym kanale i chciałbyś nauczyć się programowania, polecam spojrzeć na inne moje filmy. Tłumaczę programowanie w C Sharp od absolutnych podstaw i każdy temat staram się wyjaśnić bardzo dokładnie i w najprostszy sposób, jaki potrafię. Ta lekcja będzie drugim odcinkiem serii filmów o typach danych. Do tej pory rozmawialiśmy tylko o typach liczbowych. Jednak programowanie składa się z czegoś znacznie więcej niż z samych liczb. Dlatego dzisiaj zajmiemy się wreszcie czymś innym, a konkretniej typami tekstowymi. Podczas nagrywania okazało się, że materiał, który przygotowałem, jest nieco zbyt obszerny, więc odcinek wyszedł trochę długi. Dlatego zdecydowałem się podzielić go na dwie części. Zapraszam więc do części pierwszej. Ok, bez zbędnego wstępu. Zaczniemy od typu tekstowego o nazwie string. Od razu zadeklarujemy sobie zmienną tego typu. Nadam jej wartość tekst. Jeśli przypomnicie sobie naszą pierwszą lekcję, to tam był poruszony temat wartości tekstowych. Tych wartości używaliśmy jako argument metody writeLine, aby napisać coś w naszej konsoli. Mówiłem wtedy, że jeśli w naszym kodzie chcemy napisać tekst, to musi być on ujęty w cudzysłów. No i jak widzicie, w tym przypadku również zastosowałem tę zasadę. Łatwo wywnioskować, że już w pierwszym odcinku mieliśmy do czynienia właśnie z typem string. Zobaczcie, napiszę teraz metodę writeLine takim samym sposobem jak w pierwszym odcinku. Najeżdżam kursorem na argument i jaki typ danych pokazuje nam Visual Studio? Oczywiście string. Tak naprawdę cudzysłów w tej sytuacji funkcjonuje bardzo podobnie jak sufiksy w typach liczbowych. Jeśli obejmuję tekst cudzysłowiem, to tak jakbym mówił uwaga, podaję wartość typu string. Co można zrobić ze stringiem? Biorąc pod uwagę to, co już umiemy, to na przykład wyświetlić w konsoli. Oczywiście sposób wpisania stringa w postaci stałej już znamy. Widzimy tutaj przykład. Spróbujmy teraz wyświetlić string w postaci zmiennej. I tak właśnie wygląda efekt. Dam wam chwilę, byście porównali kod z wynikiem widocznym w konsoli.
Słuchajcie, na pewno widzieliście aplikacje, w których podczas rejestracji podawaliście swoje imię, a następnie aplikacja witała się z wami, podając wasze imię, czyli na przykład wyświetlała napis Witaj Edward. Kojarzycie, prawda? No to zobaczmy, w jaki sposób się to robi. Skasuję teraz cały kod i zacznę od nowa. Najpierw zadeklaruję zmienną imię użytkownika, na razie bez przypisywania wartości. Przy okazji przypominam o kilku zasadach nazywania zmiennych. To jest zmienna lokalna, więc jej nazwa musi zaczynać się od małej litery. Jeśli już jesteśmy przy wielkości liter, stosujemy tak zwany camel case. Oznacza to, że wszystkie wyrazy składające się na nazwę składamy ze sobą razem bez spacji. Pierwsze słowo rozpoczynamy z małej litery, natomiast każde kolejne z wielkiej, czyli tak jak w tym przykładzie. Pierwsze słowo, czyli imię, z małej, bez spacji i od razu drugie słowo z wielkiej litery. Jeśli byłoby więcej słów, każde kolejne rozpoczynałoby się z wielkiej litery. No i teraz sama nazwa. Może się zastanawiacie, nie lepiej byłoby nazwać tę zmienną imię? Prosto, krótko, zwięźle, przecież wszystko wiadomo. Otóż nie. Teraz bierzemy pod uwagę aplikację, której jedynym zadaniem będzie wyświetlić imię użytkownika w aplikacji. Jak dotąd kontekst słowa imię jest jasny, ale w prawdziwym życiu ta aplikacja raczej się na tym nie skończy, prawda? A co jeśli aplikacja w kolejnym kroku zapyta mnie o imię małżonka, najlepszego przyjaciela, ojca, a może psa? Każdą z tych wartości można by nazwać słowem imię. Ale przypomnijmy sobie o jeszcze jednej konwencji, a konkretnie o tej, która mówi, że zmienne powinny być nazywane angielskimi słowami. Ja tutaj tej konwencji nie stosuję, bo chciałbym, by jak najłatwiej było wam zrozumieć lekcję. Jednak w prawdziwym życiu będziecie zmuszeni korzystać z tej konwencji. Imię to po angielsku name. Tym słowem można określić nie tylko człowieka lub zwierzę, ale też przedmioty. Na przykład nazwa aplikacji, nazwa firmy, nazwa marki, czy nawet nazwa zmiennej. Czyli to, do czego w języku polskim używamy słowa nazwa, w języku angielskim określamy słowem name. Zatem jeśli nazwałbym naszą zmienną po angielsku name, to byłoby to bardzo niejasne, o jakie imię lub nazwę właściwie mi chodzi. Dlatego właśnie nazwa imię użytkownika jest dużo lepsza niż samo imię. W tym miejscu przytoczę cytat z książki, którą w pewnym momencie nauki będziecie koniecznie musieli przeczytać, czyli Czysty kod, podręcznik dobrego programisty, pana Roberta Martina, pieszczotliwie zwanego również wujkiem Bobem.
Nazwy pełnią fundamentalną rolę w oprogramowaniu. Nazywamy nasze zmienne, funkcje, argumenty, klasy i pakiety. Nazywamy pliki źródłowe i katalogi, w których są umieszczone. Nazywamy, nazywamy, nazywamy. Ponieważ robimy to tak często, powinniśmy robić to dobrze. Tak właśnie brzmi wstęp do całego rozdziału książki poświęconemu właśnie nazywaniu. Ta książka to must have każdego programisty. Być może dla osób, które dopiero uczą się, czym jest string, jest zdecydowanie zbyt wcześnie na jej przeczytanie, ale przyjdzie moment, gdy będziecie musieli po nią sięgnąć. No dobra, trochę długawą dygresję zrobiłem. Wracamy teraz do naszego programu. Przypisuję wartość do mojej zmiennej. No i teraz oczywiście console writeLine. Tylko do tej pory zawsze wpisywaliśmy jeden argument, a tu mamy wpisać cały tekst w cudzysłowie i jednocześnie użyć zmiennej, czyli chcemy wyświetlić dwa elementy naraz. Jak to zrobić? Mamy na to co najmniej cztery sposoby. Zacznę od najgorszego, ale jednocześnie takiego, który już w sumie znacie. Możemy po prostu słowo witaj wpisać w metodę write. Tutaj pamiętamy o spacji zaraz po tym słowie, bo bez niej skleją nam się słowa. Zresztą wypróbujcie sobie po obejrzeniu odcinka. Zaraz po nim robimy kolejną metodę write i tym razem jako argument podamy naszą zmienną. A potem jeszcze jeden z wykrzyknikiem. Może właściwie tutaj zrobimy write line, żeby przenieść na końcu kursor do nowej linii. No i oczywiście wyświetlamy wynik naszej pracy. Spójrzmy, z naszych trzech linijek kodu powstała jedna. Mało wydajny sposób, no i moim zdaniem mało czytelny. Używamy trzech metod, aby wyświetlić jeden bardzo krótki napis. Jeśli zobaczylibyśmy taki kod bez wyjaśnienia, chwilę by nam zajęło, by zrozumieć, o co tu chodzi. Nie zrozumcie mnie źle, to nie znaczy, że w każdym przypadku musimy za wszelką cenę zmieścić wszystko w jednej linii. W większości przypadków jest wręcz odwrotnie, ale w tym konkretnym przypadku według mnie takie podejście powoduje brak czytelności. Zatem przejdźmy do kolejnego sposobu. Tu niestety od razu mówię, że ten sposób też jest kiepski, choć prawdopodobnie będzie dla Was najłatwiejszy do zapamiętania. Kasuję nasze trzy linie i zamiast niej wstawiam jedną, tym razem od razu write line. No i tutaj zrobimy sobie dodawanie. Tak, dokładnie takie jak w matematyce, plusem. W pole argumentów wpisujemy najpierw w cudzysłowie słowo witaj, łącznie ze spacją, zamykamy cudzysłów, wstawiamy znak plusa Wpisujemy nazwę naszej zmiennej. Obserwujemy przy tym, w jaki sposób Visual Studio koloruje nasz kod. Już teraz wyraźnie widać, gdzie kończy się stała, a gdzie zaczyna zmienna. Chcemy mieć jeszcze na końcu napisu wykrzyknik, więc dopisujemy kolejny plus i wpisujemy wykrzyknik w cudzysłowie. Zanim powiem, dlaczego ten sposób jest kiepski, zobaczmy efekt w konsoli. No i efekt jest identyczny jak w poprzednim przypadku. Zapis w kodzie jest trochę lepszy, bo według mnie czytelniejszy. Łączenie ciągów tekstowych taką metodą nazywamy konkatenacją. W przypadku C Sharp operatorem konkatenacji jest plus. Dlaczego mówię, że ten sposób jest kiepski? Bo konkatenacja jest procesem kosztownym dla zasobów operacyjnych, czyli mówiąc prościej, jest to niewydajna operacja, która pożera nasze cenne zasoby operacyjne. W takiej aplikacji jak ta nie odczujemy tego na pewno, ale oczywiście w większych aplikacjach może być już całkiem inaczej. Dlaczego ta operacja jest kosztowna? Ponieważ string to tak zwany typ niemutowalny, po angielsku immutable. Oznacza to, że raz przypisanej wartości nie da się zmienić. To znaczy można przypisać nową wartość tej zmiennej, na przykład teraz przypiszę do naszej zmiennej inne imię i to zadziała, ale tak naprawdę rezerwuję w tym momencie w pamięci operacyjnej nową referencję i zajmuje kolejny fragment naszej cennej pamięci. Czyli zamiast jednej zmiennej mamy przez pewien czas w pamięci kilka zmiennych, z czego część staje się niedostępna z poziomu kodu. W dot net mamy na szczęście mechanizm zwany Garbage Collector, który dokładnie tak jak mówi jego nazwa, po pewnym czasie automatycznie zbiera z pamięci tego typu śmieci, a następnie je niszczy. Ale mimo wszystko nie jest dobrą praktyką dopuszczać, aby nasz Garbage Collector miał pracę. Lepiej zrobić tak, by miał jej jak najmniej i to zdecydowanie Wam polecam. Tutaj oczywiście zdania mogą być podzielone. Spotkałem się ze zdaniem, że jest to tak zwana przedwczesna optymalizacja. Jednak moim zdaniem lepiej trzymać się dobrych nawyków nawet przy małych aplikacjach, bo dzięki temu przy większych nie będziemy musieli się zastanawiać, co powoduje spowolnienie naszego programu. No dobrze, kolejny sposób. Całkiem dobry, choć ja akurat przyznam, że wyjątkowo rzadko z niego korzystam. Jest to tak zwany string format, a konkretnie jest to metoda o nazwie format, należąca do klasy string. Żeby prezentacja tego sposobu miała trochę większy sens, to na początek zadeklaruję dodatkową zmienną o nazwie powitanie użytkownika, a do zmiennej przypiszę taką wartość i skompiluję.
I teraz wytłumaczmy, o co tutaj chodzi. Jak widzicie, wpisałem dwa argumenty. Pierwszym jest nasz tekst ujęty w cudzysłów, a w drugim nasza zmienna. W cudzysłowie dodatkowo pojawił się nawias klamrowy z cyfrą zero w środku. Jak widzicie, zawartość naszej zmiennej z drugiego argumentu została wstawiona w miejsce nawiasu klamrowego z zerem w środku. Aby dopełnić wyjaśnienia i lepiej zaprezentować, jak działa ta metoda, dorobię jeszcze jedną zmienną o nazwie liczba nieprzeczytanych wiadomości i jeszcze jedną o nazwie liczba powiadomień. No i dodam to wszystko do naszego tekstu. Już chyba widzicie, o co chodzi, prawda? No to skompilujmy. I tak to wygląda. Porównajmy przez chwilę kod z efektem, który widzimy na ekranie. W razie potrzeby zróbcie sobie tutaj pauzę i przyjrzyjcie się. Podsumowując to, co się tutaj stało. Nasze nawiasy klamrowe z kolejnymi liczbami są zastępowane kolejnymi argumentami, które podaliśmy w metodzie format. Przy czym numeracja argumentów zaczyna się tutaj od zera i każdy kolejny argument ma liczbę o jeden większą. Aby to zrozumieć, oczywiście koniecznie musicie to przećwiczyć samodzielnie. No okej, ale wyłączyłem to do osobnej zmiennej. A nie dałoby się tego samego zrobić w metodzie WriteLine? Spróbujmy. Skopiuję całą metodę format do argumentu metody WriteLine i od razu, jak to zrobię, skompiluję kod. No jak widać, da się. Powiem więcej. Metoda WriteLine ma w sobie niejako wbudowaną metodę format. Zobaczmy. Usuwam całą zawartość metody WriteLine. A teraz wkleję tutaj identyczne argumenty, jakie wkleiłem wcześniej w metodzie format. Jak widać, kompilator nie zgłasza uwag. Spróbujmy zatem skompilować nasz kod.
Jak widać, działa. Tutaj oczywiście można by było również skasować zmienną powitanie, bo i tak jej nie użyliśmy. Zamiast tego wpisaliśmy nasz tekst bezpośrednio w metodę writeLine. Podsumowując podejście do string format, ten sposób jest dobry, choć ja osobiście bardzo rzadko go używam i za nim nie przepadam. Oczywiście jest to kwestia dyskusyjna, ale według mnie ten sposób również powoduje nieczytelność. Niepotrzebnie musimy angażować nasz mózg w interpretację, która zmienna zostanie wstawiona w które miejsce. W kodzie najlepsze rozwiązania są takie, nad którymi nie trzeba się zbyt długo zastanawiać przy pierwszym zetknięciu. I tutaj dochodzimy do sposobu według mnie zdecydowanie najlepszego, to znaczy mojego ulubionego. Tak jak mówię, jest to subiektywne zdanie, które co prawda uzasadniam pewnymi argumentami, jednak w dalszym ciągu jest to opinia i inny programista może się z tym nie zgodzić. Ten sposób to tak zwana interpolacja. Ten sposób ma coś wspólnego z poprzednim sposobem, dlatego na razie nie kasuję tego, co tu widzimy. Zacznę od postawienia znaku dolara przed cudzysłowiem. Nie wiem, czy zauważyliście, ale nasze nawiasy klamrowe wewnątrz wartości tekstowej nagle zmieniły barwę. Jest tak nie bez znaczenia, ponieważ wewnątrz tych nawiasów zamiast cyfr wstawimy nazwy naszych zmiennych. I tak to wygląda. Będę mówił i w międzyczasie skompiluję. Według mnie to jest idealne połączenie czytelności i dobrych praktyk polegających na unikaniu konkatenacji. Zwrócę jeszcze raz uwagę na elementy kluczowe dla tego sposobu. Przed cudzysłów wstawiamy znak dolara, to jest bardzo ważne. W ten sposób odblokowujemy możliwość wstawienia zmiennych w nasz cudzysłów. Jednak aby kompilator potraktował je jako zmienne, a nie po prostu zwykłe napisy, okalamy je nawiasami klamrowymi. Nasze I D E dodatkowo koloruje nasze zmienne, w tym przypadku na czarno, dzięki czemu jeśli wrócimy do naszego kodu za jakiś czas, łatwo wizualnie odróżnimy zmienne od zwykłego tekstu. Należy dla jasności dodać, że dwa ostatnie sposoby w stu procentach unikają kosztownego procesu konkatenacji. Stringi są łączone w mniej kosztowny dla zasobów operacyjnych sposób. No dobrze, ale możemy zrobić coś jeszcze dla zwiększenia czytelności kodu. Otóż nasze łączenie stringów w taki sposób, by powstało z tego powitanie, to w pewnym sensie fragment logiki tego programu. Może to trochę naciągane, bo program jest prosty jak budowa cepa, ale według mnie lepiej byłoby to wydzielić do osobnej metody. No to zróbmy to. Z odcinka o zmiennych pamiętamy, że metody w klasie program muszą mieć słowo kluczowe static, podane przed typem, jaki zwracają.
No i właśnie a propos typu, jaki funkcja ma zwracać, chcemy, by funkcja wygenerowała powitanie, czyli tekst. A tekst to typ string, czyli piszemy static string. Następnie oczywiście nazwa, w tym przypadku generuj powitanie użytkownika. I tu znów zwracam uwagę na to, by porządnie przyłożyć się do nadania dobrej nazwy, która jasno i jednoznacznie określi, co funkcja będzie wykonywać. Zmienimy nazwę na output, zaznaczając w ten sposób, że jest to zmienna wyjściowa. Konieczna jest również instrukcja return. Brakuje nam jeszcze argumentów. Dodamy trzy argumenty. Będzie to imię użytkownika, liczba nieprzeczytanych wiadomości oraz liczba powiadomień. Zwracam uwagę, że nazwy argumentów również zaczynamy z małej litery. I tu jeszcze na moment się zatrzymam. Połamiemy tutaj też jedną z ważnych zasad, o których pisze wujek Bob w swojej książce, o której wcześniej wspominałem. A zasada ta brzmi, że idealna ilość argumentów funkcji to zero. Jeśli funkcja przyjmuje jeden argument, to jest ok. Jeśli dwa, też jeszcze nie ma tragedii. Przy trzech trzeba się już zastanowić, czy z konstrukcją naszego programu wszystko jest ok. Nie oznacza to, że nie ma przypadków, gdy uzasadnione jest użycie większej ilości argumentów. Ale na przykład w tym przypadku powinniśmy ten problem rozwiązać inaczej. Ale ponieważ nie było jeszcze odcinka o klasach, w którym postaram się nie zapomnieć pokazać rozwiązania tego problemu, to na razie zostaniemy przy takiej formie. Dlaczego właściwie większa ilość argumentów jest zła? Z tego samego powodu co metoda string.format. To znaczy, wywołując tę metodę, musimy znów się dobrze zastanowić, który argument ma jakie znaczenie. Zwłaszcza w tym przypadku, gdy mamy dwa inty z rzędu. Nie zagwarantuję wam, że gdy wrócę do tego kodu za pół roku, to będę pamiętał, czy pierwszy z intów zawiera ilość wiadomości, czy ilość powiadomień. Oczywiście można to sprawdzić, ale w dobrym kodzie chodzi o to, by takich rzeczy w ogóle nie trzeba było sprawdzać. No ale tak jak mówię, jeszcze wiemy za mało, bym pokazał rozwiązanie tego problemu, dlatego na razie zostawię tę metodę tak jak jest. Ok. Jak widzicie, zapisałem wynik działania funkcji w zmiennej, a wywołanie zmiennej umieściłem w metodzie writeLine. I to jest moim zdaniem najbardziej eleganckie rozwiązanie tego problemu. Można by też było umieścić wywołanie naszej metody bezpośrednio w writeLine, ale według mnie lepiej to wygląda tak jak teraz.
I to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam też na część drugą, która myślę, że pojawi się całkiem niedługo, ponieważ duża jej część została już nagrana. W części drugiej będziemy mówić w dalszym ciągu o typach tekstowych. Pojawi się oprócz stringa jeszcze jeden typ tekstowy oraz pokażę Wam, w jaki sposób wprowadzić interakcję z użytkownikiem. To znaczy pozwolimy użytkownikowi wpisać coś do naszego stringa, żeby później móc coś z tym stringiem zrobić. Zapraszam serdecznie i przypominam również, że powinniście wszystko to, co pokazałem dzisiaj, przećwiczyć. Na sam koniec tradycyjnie życzę Wam powodzenia w ćwiczeniach. Ja się nazywam Edward Ziemiński. Trzymajcie się. Cześć.